W tym odcinku opowiem Wam o formowankach hybrydowych Green pieluszki. Formowanka motylkowa z panelem pul i warstwą Evolon. Zewnętrzna warstwa pul pomaga rozprowadzić wilgoć po całej długości pieluszki, chroniąc przed przemoczeniem w najbardziej newralgicznych miejscach. Zewnętrzna część pieluszki to chłonna frotka bambusowa z długą pętelką o gramaturze czterysta. W środku frotka bambusowo-biobawełniana o gramaturze trzysta siedemdziesiąt, a pomiędzy tymi warstwami innowacyjny materiał Evolon. A wkład chłonny to skrzydełka, które wystarczy zawinąć do środka. Formowanka motylkowa Bambus Evolon bawełna. Formowanka ta wykonana jest z dwóch warstw cienkiej, lecz chłonnej frotki bambusowo-bawełnianej o gramaturze trzysta siedemdziesiąt. Pomiędzy warstwy tej frotki wszyto dodatkowe warstwy Evolon. I to właśnie dzięki temu rozwiązaniu formowanka pozostaje cienka, a chłonna. Formowanka motylkowa, nocna idealna. Pieluszka ta została uszyta z trzech warstw chłonnych. Warstwa zewnętrzna to chłonna frotka bambusowa o gramaturze czterysta. Dwie kolejne to gładka, mięsista i chłonna bawełna organiczna o gramaturze dwieście dziesięć. Po złożeniu skrzydełek do środka uzyskujemy dziewięć warstw chłonnych. Formowanka to wkład chłonny, który wymaga warstwy izolującej wilgoć. Green dla Twojego dziecka.